Zauważyłam, że jest często tendencja teraz w polskich filmach do zatrudniania na przykład osób, które niekoniecznie są aktorami, ale są dość rozpoznawalne w świecie show biznesu. I teraz takie moje pytanie, czy na przykład pan zdecydowałby się na zatrudnienie kogoś jak na przykład Gosia Rozenek czy Grzegorz Krychowiak?
Nie wiem, czy akurat ich, zależy do jakiej roli, i szczerze mówiąc, ja staram się zawsze, mój proces castingowy nie polega na tym, że ja szukam aktorów, tylko szukam mojej postaci. Więc jakby, no, dlatego między innymi na przykład, nie wiem, Zosia Wichłacz, która miała najpierw 15 lat, potem 17, wygrała w końcu casting i zagrała świeżo po osiemnastce główną rolę w filmie Miasto 44, w filmie w superbudżecie. Więc jakby szukam postaci, przede wszystkim na tym się skupiam, a to, czy tą postacią... Mój tato mnie tego nauczył, który jest aktorem, powiedział, zawsze mi mówił, że każdy umie grać i ludzie robią to na co dzień. Teraz ja gram rolę reżysera na przykład, który ma nagrody. Ale tak jest, no i gramy te nagrody, gramy te nagrody, czasem gramy nagrody, ale gramy te role i jedni robią to lepiej, drudzy gorzej, ale wszyscy są aktorami i jakby kto sobie lepiej zagra w życiu, ten naprawdę sobie wiele rzeczy może na przykład w tym sposób załatwić. Uważam, że są ludzie naturalnie uzdolnieni, niekoniecznie będący aktorami. I historia filmu nieraz udowodniła, że takie osoby potrafią wspaniale zagrać główne role.